Cześć Minecraft kumple, z tej strony Overr i nie wiem, czy wiecie, ale jeżeli w tym momencie nie zostawicie łapki w górę, to jutro na polskim będziecie musieli recytować wiersz, recytować wiersz na ocenę e, i to będzie bardzo długi wiersz, który będziecie recytowali około dwadzieścia godzin, więc lepiej w tym momencie stawcie łapkę w górę, więc łapka w górę i oglądamy. No i jeszcze przed odcinkiem na was takie małe ogłoszenie, otóż zapraszam was wszystkich na serwer R G M C kropka P L, I P macie w prawym górnym rogu przez cały odcinek. E, ten odcinek będzie akurat z trybu Survival jeden kropka szesnaście kropka trzy, ale na serwerze jest również tryb P V P oraz tryb Mega Drop, który startuje, uwaga, już w ten piątek, czyli dwu-, drugiego października o godzinie osiemnastej zero zero i mam nadzieję, że wszyscy na start tego trybu właśnie przyjdziecie, e, że wbijecie sobie na serwer, ponieważ no przygotowujemy się do tego trybu, przygotowujemy się do tego trybu naprawdę już bardzo długo, do jakiegoś, kurde, nie wiem, miesiąca. E, więc no byłoby bardzo miło, gdybyście weszli na start. E, no ale jeżeli nie lubicie megadropów, to tak jak mówiłem, jest jeszcze Survival jeden kropka szesnaście kropka trzy oraz tryb P V P na jeden kropka osiem. E, więc I P macie w prawym górnym rogu, ja już nie przedłużam i życzę wam wszystkim miłego oglądania. I dzisiaj standardowo, e, chciałem sobie troszeczkę posprawdzać ludzi na tym survivalu. E, dzisiejszy odcinek nie będzie z trollowania, tym razem sprawdzamy ludzi, ludzi, którzy lecą na X-rayu, więc może zobaczmy sobie... <coughs> O, od razu jakieś omale, od razu chyba na odcinek się przygotował chłopak. E, dobra, więc zobaczmy pana gracza omale i jaką kopię. <coughs> Lawa go... <coughs> Jezu, <coughs> o Jezu, lawa go spaliła. Widzieliście to? Wytyfy. X D. Ja myślałem, że on będzie cheatował. A tu taki ząg. Prawdopodobnie cheatował i miał odpalonego X-raya, ale na X-rayu nie widzicie lawy czasami. Nie widzicie czasami lawy i prawdopodobnie wpadł właśnie na tą lawę. Boże święty, co za chłop. Ale to jakiś odlotowy jest jeszcze. Co on robi? O, patrzcie, chłop jest Steve'em. Ogólnie jeżeli ktoś jest Steve'em i kopie dużo diamentów, to jest bardzo wielkie prawdopodobieństwo, że on ma cheaty. Więc jeżeli kiedykolwiek będziecie widzieli, że ktoś jest Steve'em i kopie dużo diaksów, to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jest on cheaterem. Ale on na razie nic nie robi, widzę. Sobie patrzy Ender Chesta. No dawaj. Chociaż... O Jezu, lagi, ała. No kop coś. Dobra, co robi? Ma tutaj jakieś... Dobra, on nic nie robi. Zobaczmy tego, kto kopie. Zuza. Zobaczmy panią Zuzę. Eee, dobra, cheater. dziewięćdziesiąt dziewięć procent daje, że on jest cheaterem. Na praktycznie sto procent, obstawiam prawie na sto procent, że Zuza jeden dwa cztery pięć siedem jest cheaterem. Patrzcie, co chłop zrobił. Robił korytarz taki długo prosto, nagle skręcił i co? I od razu ma diamenty. I więc według mnie to nie jest możliwe w normalny sposób. E, więc według mnie chłop jest prawdopodobnie cheaterem, albo typiara, nie wiem w sumie, czy to chłopak, czy dziewczyna. Ale zaraz się o tym przekonamy. Poobserw-, poobserwuję go troszeczkę i zaraz się przekonamy, czy jedzie na cheatach, czy może... Patrzcie, patrzcie, co robi. Widzieliście to, jak się patrzył w dół? To było bardzo dziwne teraz.
Dobra, no. Nie no, on nic nie robi ten chłop. Nie no, nie wiem, czy on ma cheaty, wiecie? Bo teraz tak... Jak oni by jakoś przeczuwali, że ja się do nich tepnę, wiecie? Tak dziwnie grają. Dobra, idziemy do Omale, bo on to znowu kopie. On ma cheaty na miliard procent. Dobra, zobaczmy go. Nie no, dobra. Patrzcie, jak on kopie. To są... Nie no, no, na Boga świętego, Omale, czemu ty tak cheatujesz? Dobra, idę się go zapytać. Chodź tu, czemu cheatujesz, chłopie? Siema. E, Gamemode mi się wyłączył. Nie mogę go wyłączyć, bo jestem podczas walki. Hello. M S G Omale, czemu cheatujesz? Zapytajmy się go. <coughs> Sorry za katar, ale za, za kaszel, mam koronawirusa. Nie, nie, nie. Dlaczego cheatujesz? No co chłop robi? Stój! Czemu cheatujesz? Nie ja. Przecież widzę, że cheatujesz. Powiedz mi, dlaczego... Jezu! Jeżeli będziesz nadal kłamał, to dam ci bana na I P. Napiszmy mu, że dostanie bana na I P, jeżeli będzie nadal nas okłamywał. Zobaczymy, co nam na to... Nie kłamie! Dobra, to podaj AnyDeska. Sprawdzimy go, wiecie? Sprawdzimy go. Jeżeli on oszukuje, to niech mi poda AnyDeska. Nie mam. To pobierz. No to chyba jak nie masz, to pobierz. No chyba to jest logiczne, że jak się nie ma AnyDeska, to się go pobiera. Dobra. Lichygwala. Jakieś nowe słowo. Dobra, czekam szybciej. Dobra, sprawdzimy go na AnyDesku, niech on pobierze sobie tego AnyDeska i go po prostu sprawdzimy i zobaczymy, czy będzie miał cheaty. Nie wiem, czy on nam go poda, bo on jest na pewno cheaterem, on ma cheaty na sto procent, więc wątpię, że pójdzie z nami na AnyDeska, ponieważ ja i tak wykryję te cheaty, bo jestem tego w stu procentach pewny, że chłop te cheaty posiada i nie ma nawet bata, że nie ma tych cheatów, ale dobra. Więc ja robię krótkie cięcie i widzimy się, jak poda nam tego AnyDeska ten chłopak. Dobra, wróciłem, patrzcie, co mi napisał. A to mi nie popsuje komputera, bo to mamy komputer, nie mój. Nie, nie popsuję ci komputera, pobieraj. Pobieraj to natychmiast. A my idziemy szybko od tej Zuzy zobaczyć, dobra. Bo chłop znowu kopie. No patrzcie, co ona robi. No ja nie wiem, czy ona cheatuje, czy nie. No bardzo to... To jest bardzo trudny przeciwnik, powiem wam szczerze mówiąc. Zobaczcie, jakie ona robi tunele, ale ona kopie te diamenty. Dobra, podał mi AnyDeska. Kopiuję sobie i idę się z nim połączyć. Dobra, robię cięcie, widzimy się już na AnyDesku z chłopem. Dobra, udało mi się połączyć z jego AnyDeskiem. Jestem teraz u niego na AnyDesku i dobra, no to sprawdźmy go. Kim on jest? Dobra. To on, dobra. Co tak ciemno? Kliknijmy X. Dobra, pod X-em nie ma killaury, widzę. Zobaczmy opcję, resecure.
<sighs> Naprawdę? Naprawdę on w taki sposób próbował mnie oszukać? Naprawdę myślał, że jestem takim debilem i nie sprawdzę teksturpaków? Zobaczmy, czy to jest na pewno teksturpak na X-Raya. Już się nam tutaj przełącza. I... No Mojang Studios, ładuj się szybciej. Co ten Mojang Studios odwala? I czy ma cheaty? No w ogóle nie ma X-Raya, no patrzcie. Napiszę mu tutaj jeszcze i co? Mówiłeś, że nie masz cheatów i co to ma być? Znak zapytania. Zapytajmy się go jeszcze, co to jest według niego. Nie wiem, <laughs> co to i co zrobiłem. Ale za to leci pozew, tak, pozew. Pozew krwi, pozew wyślij twojemu mózgowi. Ale dobra, wychodzimy mu z serwera. Dawaj, e-mail, leci. Nie no dobra, leci pismo, dobra, więc po, po, wiem co mu zrobimy. Patrzcie, co mu zrobimy teraz. Nie klikaj. Patrzcie. <laughs> Wyłączyłem mu komputer. Wyłączyłem mu komputer, patrzcie, zniknął. <laughs> Wyłączyłem mu komputer, udało się, dobra, easy, dobra, cheaterowi komputer wyłączyliśmy, essa. Udało się, nice, easy. Tak więc no, chłopowi wyłączyliśmy komputer, chłop już nie wrócił, dostał oczywiście ode mnie bana. E, no i cóż, no i będziemy chyba szukać kolejnych ludzi do sprawdzenia. Ogólnie tutaj widzę, piszę, nie ma granicy. Jak widzicie, tutaj gracze naprawdę grają, naprawdę serwer jest bardzo dobry, graczom się podoba, jak widzicie jest full osób, już wam mówię ile jest osób aktualnie na serwerze. siedemdziesiąt dwie osoby są na serwerze jeden piętnaście, co jest naprawdę bardzo rzadkie, ponieważ zwykle serwery na najnowszej wersji nie udźwigają tyle osób, ale nasz serwer jest akurat dobrze zoptymalizowany i może tutaj wejść naprawdę dużo osób. E, no i cóż, no tylko grać na takim serwerze, tylko grać, naprawdę. E, z tego co widzę, to nie ma tutaj żadnych nowych cheaterów, e, więc może psie-, przejdźmy się na naszą ferajnę. E, przejdźmy się na ferajnie, ferajnę, co tu się dzieje. Tutaj bot widzę, wow, tutaj bot robi nam domek na ferajnie, ponieważ to jest dom mój bota i Nosi oczywiście. Bot super jest. Dobra, napiszę mu, że jest super, ustawimy może osiemdziesiąt slotów, trochę je powiększymy. Hardware napisz mi na Discord. E, no i no, chyba już nie ma w-, więcej osób tutaj, więcej cheaterów. <coughs> Więc raczej będziemy już kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Mi się <laughs> osobiście podobał, był dość śmieszny. E, znaczy śmieszne było to, jak chłop został. O, chociaż poczekajcie. Ja się z wami żegnam, a to jakiś typo zaczyna kopać diamenty. Dobra. Nie, no on jest raczej czysty, on chodzi po cave'ach, nie? On chodzi po cave'ach. Raczej ludzie, którzy chodzą po cave'ach, nie mają cheatów. Oni po prostu chodzą i szukają diaksów.
Oni po prostu chodzą i szukają diamentów. E, więc no on raczej jest czysty. E, więc no cóż, no ja się będę z wami żegnał. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Możecie napisać mi w komentarzach, <coughs> z czego byście chcieli odcinek zobaczyć. I co oni w ogóle robią. E, ja się postaram jakoś do was dostosować i może nagramy coś, co wy zaproponujecie. E, I no. Ogólnie że przypominam wam, że już start trybu Mega Drop odbędzie się w piątek drugiego października, e, czyli o osiemnastej zero zero, e, czyli już bardzo blisko. I no. E, dziękuję wszystkim za oglądanie. Piona dla was. Dziękuję wszystkim, że obejrzeliście ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. E, miłego dnia wam życzę. Chociaż poczekajcie, chyba mam cztera ostatniego, wiecie, na sam koniec, na dobry koniec odcinka. Bo on co chwila kopie netherite. Patrzcie na jego dobra, on ma chyba cheaty. Zobaczmy, co chłop kopie, bo jak chłop ma cheaty, to szybko go zbanujemy jeszcze. Patrzcie, patrzcie, co robi! On ma cheaty przecież! Poczekajcie, no, dawaj, no kop. Patrzcie, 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 jak patrzy się! Jak to będzie netherite, to chłop ma cheaty, jest banowany w tym momencie. Kilof mu się skończył, nie wierzę! Nie wierzę, kilof mu się skończył. Dobra, ma jeszcze. Czemu kopie w ogóle kilofem takim kamiennym? O co z nim chodzi? On jest jakiś dziwny ten chłop. Co on robi? A, niszczy crafting. Dobra, no kop dalej. No jak to będzie netherite, chłop dostaje od razu bana ode mnie. Bo chłop skręcił na netherite, wtedy by na to wypadało. Patrzcie, patrzcie, idzie. No, czy on może szybciej się ruszać? Czemu on kopie w ogóle żelaznym kilofem, jak ma walony diamentowy pięć trzy trzy? O, patrzcie, patrzcie. Dobra, cheater. Mamy cheatera, moi drodzy. Mamy cheatera. Nazywa się MacPro. Siema MacPro, co tam u ciebie słychać? Jak tam? Siema. Siema, fajnie się cheatuje? Fajnie się cheatuje? Kurde gnoju. I P ban MacPro cheatowanie. I tym się pożegnamy. Pożegnamy się z banowanym cheaterem, więc dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Do zobaczenia już wkrótce. Siema.